Siemaneczko ludzie, tutaj wasz Kichalik jeden, a to Counter-Strike Global Offensive. Mm, gramy na deathmatchu i już widzimy typa. I zabiliśmy typa. No i dobra. M cztery A cztery. No, a zabił mnie, kurde. Szkoda, szkoda. Ops, ops. Co to było? A, koniec meczu. Koniec meczu. Tu, du, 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 du. Dobrze, jeden na jeden. A ja chcę Dusta. Dust jest najlepszy na deathmatche. Yy. Mam Counter-Strike'a i z Counter-Strike'a będą się pojawiać yy, odcinki. Na razie, jak widzicie, jestem sam. Yy, w kolejnym odcinku pewnie kogoś wezmę na rozgrywkę. Więc... <clears throat> więc, więc zobaczycie mnie z kimś innym grającego. A jak na razie bawimy się w C S A samemu. Eee, grałem w jeden sześć, miałem długą przerwę od C S A. C S A mam od tygodnia. Jakoś tak. Coś koło tego, no. Mm, wolę z tym siepać. Dobra. Ale, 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 ale. Nie, mój czas minął na zakupy. Tutaj jest jeden typ. Wiem, że tu jest. Kurna, jak on to zrobił? No dobra, nieważne. To już jak tak. Karabiny. A W P mam, dobra. Ach, ty kurde. Dobra, gdzie to było? Tu jest. Wow, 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 nie to kliknąłem. Przez przypadek. No giń, co jest? No co za typor? Widzieliście to? Lol. Co za koleś. On powinien zginąć. No, mam deserta. Dobra, giń, szmaciorzu. To nasz. Gdzie do mnie, debilu, strzelasz? Tam jest jakiś typ. Dobrze, że z deserta gościa rozdupiłem, bo byłoby nieciekawie. By mnie mógł zabić ład-, łatwo. Wali mi słońce po oku, kurde. Dobra, zabiłem typa. To nasz.
Dobra.
Sorry. No jak widzicie, czat głosowy jest. Możemy kliknąć. Ee... Nie, nie możemy kliknąć. Jest tu możliwość taka, że... Ała, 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 ała. Jak go... Jakiego fuksa miałem, widzieliście to? Lol. A, to nasz. Hehe, o kura. What? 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 Wait a second. Wow. Kurde, co za fazy. Coś się tu dzieje. Zreloadować tutaj to jest masakra. No właśnie dlatego lubię C S A. Ja mówię, przez długi czas nie grałem, miałem przerwę od C S A. A przeskok na Global Offensive, który różni się to dramatycznie. Diamet-, nie dramatycznie, diametralnie chciałem powiedzieć od C S A jeden sześć. No właśnie się zagadałem. Mm, no naprawdę jest czymś niesamowitym. A dobra, czas mi minął na kupowanie. Fuck, nie trafiłem w typa. Reload. Dobra, zabity. Reload! Kurde! O, głupi jestem, Q mogłem nacisnąć. Bym typa zdjął. Ale dobra, ciul z tym. Eee, nie trafiłem. Fuck. O, zdjąłem go jednak. What the fuck? Co to było? Ała, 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 co do mnie nawalało? A ten typ, ruski banan. Ha, ha. Kałashi jazda. Ła, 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 co do mnie nawala? Wow. Kurde, granaty mogłem kupić. Tutaj bez granatów to jest ciężko, to jest masakra. A, pod G jest na bonusową broń. Spoko, zapomniałem się. To jest nasz, tutaj gdzieś biegł.
No kucaj się głównie. Ej, zamknij ryj, dobra?
Wow. Fuck, what the hell, co to było? Serio? O, zabronione są. Lol. Dlaczego?
No spoko, można i tak. Kurde! Ale ty pory. Dobra, ciul z tym. Idziemy tak. Kałasznikow, kałasz. Nikow. Ha, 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 ha. Dobra. Ale ich tu ścisnąłem z tych krótkich. Lol, dwa T, dwie berety. Je, ła, ła, ła. Ła, z dwóch stron. To już bolało. Ja mnie ścisnął, kurde. Ja, niedobrze. Znaczy dobrze, bo, bo, bo przynajmniej wiem, jak grają, ale... Ła, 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 skąd, skąd? Okej. Okay. Mu... Nie ma to jak moje szczęście. Na dwie berety i jazda. Jakąś broń sobie zawsze podniosę. No ale tutaj to ich pięknie ścisnąłem.
Sorry.
No co to miało być? Kurde. Nie idzie mi. Dziesięciominutowe rundy są.
Nie gram, kurde.
Nie musisz.
Przy okazji będziecie na YouTube. Eee, ładnie. Naprawdę ładnie.
No i tylko tak potrafisz.
No widzisz, a ty strzelać nie potrafisz.
Lol.
No jakoś otwier...
Co to było? Ja mam stat siedem dwadzieścia jeden, serio. Mhm. Okej. To masz? Ja. Zdjął mnie.
Głupia zmiana broni. Fuck. Po co ja kurde naciskam escape, no. Przyzwyczajenie. Ze strzelby nie zabił tej mojej zresztą. No spoko, jak to lubi. Co jest grane? Jak on mnie z tyłu zajechał w ten sposób? Znowu escape nacisnąłem. Giń, gnoju. Tak. Zresztą szybciej się biega na tych... Na dwóch beretkach. One potrafią być dość mocne. Ścisnę go? Ścisnąłem go. Ech, od tyłu mnie pojechał. Nieźle, nieźle. Nie powiem. Nie powiem, że nie. Już zabił. Dobra, tu go ścisnęli chyba. Albo i nie. Czego? Lol. No dobra, ciekawy jestem. Czy, czy kogoś z tego A W P rozwalę? No, ciekawy jestem. To nasz? No, koniec rundy. A, dobra. jedenaście minut odcinka powinno wystarczyć. Eee, o, nawet czwarty byłem. Jeżeli wam się odcinek podobał, to oceniajcie, trzymajcie się i na razie.